Dzień dobry, cześć i czołem. Ja mam na imię Grzesiek, a ten kanał nazywa się Trenuj dla Zdrowia. Dzisiaj pogadamy o temacie, który wraca jak bumerang, czyli trening na maszynach. Czy trening na maszynach to błąd? Czy maszyny rzeczywiście są gorsze od wolnych ciężarów? Czy może po prostu trzeba wiedzieć, kiedy i po co z nich korzystać? Na siłowni mamy dwa światy. Z jednej strony wolne ciężary, z drugiej maszyny, ale prawda nie jest zero-jedynkowa. To nie jest tak, że jedno jest dobre, a drugie złe. To są po prostu różne narzędzia i między nimi istnieje cała masa form pośrednich. Ale po kolei zacznijmy od wolnych ciężarów. Wolny ciężar to każde obciążenie, które musisz sam utrzymać, kontrolować i ustabilizować. Nie ma tu żadnej prowadnicy, to ty tak naprawdę jesteś maszyną. I chyba taką klasyką gatunku, jeżeli chodzi o wolny ciężar, to jest sztanga. I tą podstawową sztangą to jest tak zwana sztanga olimpijska, która mierzy 2 metry i 20 centymetrów i waży 20 kg. Ale oczywiście jest mnóstwo innych odmian sztang, na przykład safety bar, czyli tak zwana sztanga z uchwytami, bardzo wygodna i bardzo przydatna dla osób, zwłaszcza początkujących, ale nie tylko, do robienia przysiadów. Może być na przykład sztanga trapezowa, taka nietypowa, gdzie się wchodzi do środka i jesteś właśnie w tym centrum, dzięki temu łatwiej ci jest robić i bezpieczniej jest robić martwe ciągi na przykład, ale oczywiście nie tylko. Jest też sztanga łamana, idealna i zdrowa dla nadgarstków w przypadku robienia na przykład ćwiczeń na bicepsy. Co jeszcze? Hantle i tutaj też mamy różne rodzaje, te podstawowe to hantle te tak zwane okrągłe, ale mamy te hantle takie heksagonalne albo oktagonalne, które są super, bo się nie turlają po ziemi i na przykład jeżeli robimy wiosłowanie renegata, to są dużo bardziej stabilniejsze i wygodniejsze. Poza tym, jeżeli chodzi o wolne ciężary, mamy mnóstwo jeszcze innych narzędzi typu ketle, jakieś worki z piaskiem, worki bułgarskie, mamy, nie wiem, łańcuchy, mamy maczugi, co jeszcze tam mamy, nie wiem, kanister z wodą też może być wolnym ciężarem. Teraz może przejdźmy do maszyn i uwaga, maszyny też nie są sobie równe. Każda działa trochę inaczej i daje inne wrażenia z treningu. I zacznijmy od maszyn typu hammer, czyli maszyny na wolne talerze z ustalonym torem ruchu. Ruch, można powiedzieć, że przypomina ćwiczenia z wolnym ciężarem, ale prowadzenie daje większą stabilność. Świetne na przykład do wyciskania na klatę czy przyciągania na plecy, wiosłowania na plecy. Kolejnym rodzajem maszyn to są maszyny ze stosem ciężarów, czyli klasyczne maszyny z tak zwanym bolcem i sztabkami. Ruch prowadzony jest przez bloczki i przekładnie. Są bezpieczne i dobre dla zwłaszcza osób początkujących, czy też w rehabilitacji oraz do izolacji mięśni. Kolejnym rodzajem są maszyny z prowadnicami, na przykład maszyna Smitha. Tutaj sztanga jest w takich jakby szynach, bardzo bezpieczna, ale tor ruchu sztywny i jest dość nienaturalny. Nie dla każdego, bo nie każdy ma ten sam zakres i biomechanikę. Poza tym jeszcze co mamy? Suwnicę albo hak maszynę. I jeszcze mamy maszyny typu wyciągi i tutaj mamy przeróżne wyciągi, górne, dolne, boczne, krzyżowe. Tu masz więcej swobody, linka daje ruch w wielu płaszczyznach, więc to taka forma pomiędzy trochę maszyną, a trochę wolnym ciężarem. No dobrze, przejdźmy teraz do plusów i minusów maszyn. Zacznijmy od plusów. Bezpieczeństwo. Maszyna prowadzi ruch, nie zrobisz nagłego błędu, idealne dla osób początkujących. Poza tym możemy się skupić na jednym mięśniu. Nie potrzebujesz asekuranta, czyli znowu bezpieczeństwo. Jest to też świetne narzędzie dla początkujących albo w rehabilitacji. Poza tym maszyna ma stały tor ruchu, czyli łatwiej kontrolować technikę. No dobra, teraz przejdźmy do minusów. I największym minusem jest to, że nie pracują tutaj mięśnie stabilizacyjne, stabilizujące albo pracują bardzo słabo. I to nie jest dobre. Chodzi tutaj o to, że kiedy ćwiczymy przez dłuższy czas, to zwiększamy ciężar, nasze mięśnie, te główne, które są odpowiedzialne za ruch, rosną, ale mięśnie stabilizacyjne, ponieważ nie muszą tutaj wykonywać żadnej ciężkiej pracy, nie rosną. I pojawia się dysproporcja, co w przyszłości może prowadzić do różnego rodzaju problemów. Kolejnym minusem jest to, że ruch bywa nienaturalny. Nie każda maszyna pasuje do każdej sylwetki. Kolejnym, że trudno przenieść efekt siły z maszyny na realny ruch, czyli ktoś może być w jakimś ćwiczeniu na maszynie silny, ale jak przejdzie na tak zwany wolny ciężar albo potrzebuje coś przenieść i tak dalej, to może się okazać, że wcale nie jest zbyt silny, chociażby też dlatego, że ma słabe mięśnie stabilizujące. Poza tym maszyny różnią się między sobą, więc 50 kg na jednej nie równa się 50 kg na drugiej. Czyli jak ktoś na przykład trenuje na jakiejś siłowni i tam sobie progresuje, a potem przemieści się na inną siłownię, to może się okazać, że 50 kg na innej siłowni, na podobnej maszynie to jest zupełnie inna waga i zupełnie inna trudność ćwiczenia.
I to może być dość upierdliwe. I ostatni minus, zwłaszcza dla właścicieli siłowni czy studiów treningowych, o którym mało kto mówi, maszyny zajmują ogromną ilość miejsca. Taka suwnica albo hak maszyna potrafi zająć pół sali. No, chyba żaden właściciel studia treningowego nie kupiłby na przykład dwóch tych maszyn, które wcześniej wymieniłem, ponieważ zajęłyby mu, nie wiem, prawie całe studio treningowe. Więc no, dla nich maszyny mogłyby stanowić dość poważny problem. No chyba że ktoś ma bardzo dużą siłownię, to zupełnie inna sytuacja. I tak jak mówiłem gdzieś tam na początku filmu, że to wszystko nie jest takie zero-jedynkowe i ten świat maszyn i wolnych ciężarów często się gdzieś tam przeplata. Niektóre maszyny przypominają troszeczkę wolne ciężary, a w pewnym sensie niektóre wolne ciężary przypominają maszyny. I taką półmaszyną albo ćwierć maszyną jest półsztanga, czyli słynny landmine. To sztanga wpięta jednym końcem w uchwyt ziemi, a drugim końcem pracujesz. Masz częściowo prowadzony ruch, ale wciąż kontrolujesz tor i stabilizację. Świetne dla osób z ograniczeniami, na przykład w barkach, bo tor ruchu jest bardziej naturalny i mniej obciążający stawy. Przykładem takiego ćwiczenia jest landmine press, czyli wyciskanie półsztangi. Świetna alternatywa dla klasycznego wyciskania nad głowę. I jeszcze jedna rzecz, ostatnio moja ulubiona. Półsztangą można wykonywać ćwiczenia w systemie Landmine University i praktycznie tutaj półsztangi nie zastąpi nic. Polecam zresztą gorąco ćwiczenia z tego systemu. Reasumując, z mojego punktu widzenia maszyny jak najbardziej mają swoje miejsce w treningu, sam czasem z nich korzystam, ale uważam, że fundamentem treningu powinny być wolne ciężary. Dlaczego? Bo to one uczą kontrolować ciało, bo przy, nie wiem, martwym ciągu, przysiadzie czy wyciskaniu sztangi nad głowę musisz napinać cały gorset mięśniowy. Mięśnie głębokie, core, prostowniki, pośladki. To jest trening, który wzmacnia nie tylko mięśnie, ale i stabilizację centralną, czyli coś, co jest mega zdrowe dla kręgosłupa i całej postawy ciała. Maszyny tego nie dają. One praktycznie odbierają Ci pracę stabilizacyjną. Na maszynach ruch jest prosty, wyizolowany, ograniczony, a w życiu nic nie dzieje się w izolacji. W realnych sytuacjach zawsze musimy coś podnieść, przenieść, przesunąć, ustabilizować, czyli działać jak w treningu z wolnym ciężarem. Po prostu. I co ważne, trenując tylko i wyłącznie wolnymi ciężarami, możesz zbudować pełny, zrównoważony trening bez żadnej maszyny. Natomiast w drugą stronę, trenując tylko na maszynach, już nie da się zrobić pełnego, funkcjonalnego i zdrowego treningu. Nie oznacza to oczywiście, że maszyny są złe. Nie, nie, nie. Są świetnym dodatkiem, uzupełnieniem, ale nie fundamentem. Z mojego doświadczenia idealny balans to mniej więcej 70% wolnych ciężarów, a 30% maszyn. Taki trening rozwija siłę, stabilizację, koordynację i jednocześnie pozwala bezpiecznie dopracować detale.
I to tyle. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli możecie, to zasubskrybujcie ten kanał, no chyba że żeście już to zrobili, a jeżeli nie, to bardzo bym prosił o to jedno kliknięcie, bo to naprawdę jest dla nas bardzo, bardzo ważne i bardzo, bardzo przydatne i takie budujące po prostu, jak subskrypcje rosną, jak przybywają, to chce się robić. Natomiast jak ich jest mało, to od razu jakoś tak mniej. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale rzeczywiście ta motywacja jest wtedy mniejsza do kręcenia filmów. Tak po prostu już jest. Zostawcie też łapkę w górę, napiszcie komentarz, co sądzicie o maszynach albo o wolnych ciężarach, co wy preferujecie. Może się nie zgadzacie, może uważacie, że trening na maszynach jest super i w ogóle tylko super, albo odwrotnie. Napiszcie. I co? I pamiętajcie o tym, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.